Tania hulajnoga elektryczna lub tani rower elektryczny, niezłe parametry w stosunku do ceny, nie widzę VAT. Ale w tym przypadku chodzi o VAT przez V i T na końcu, podatek VAT. Skarbówka też go nie widziała i zdaje się cła również nie. Dlatego wjechała na magazyn gdzieś w okolicach Sochaczewa. I być może nie wszyscy dostali lub dostaną zamówiony w internecie sprzęt, na który czekają, bo ponad 2000 rowerów elektrycznych i hulajnóg elektrycznych zostało, mówiąc językiem oficjalnym, zabezpieczonych przez służby skarbowe. Zapraszam.
Partnerem aktualności SmartRide jest Electricall, salon sprzedaży i ogólnopolskie centrum serwisowe pojazdów elektrycznych.
Partnerem jest Velofy.pl, ubezpieczenia elektrycznych rowerów i hulajnóg dla klientów indywidualnych oraz biznesu.
Zacznijmy od przekazania głosu oficerowi prasowemu Podlaskiej Krajowej Administracji Skarbowej, komisarz Maciej Czarnecki.
Funkcjonariusze Służby Celno-Skarbowej z Podlaskiego Urzędu Celno-Skarbowego w Białymstoku ustalili, że na jednym z portali aukcyjnych były sprzedawane rowery i hulajnogi elektryczne bez odprowadzania podatku VAT. Oferowany do sprzedaży po zaniżonych cenach towar był wcześniej nielegalnie sprowadzany do Polski, prawdopodobnie z Chin.
To jest proceder znany i problem nie tylko w Polsce, ale w wielu krajach Unii. To, co teraz widzicie na ekranie, to jest info z maja tego roku o międzynarodowym śledztwie o kryptonimie Pedelec, którego kulminacją było 16 równoległych przeszukań tego samego dnia w czterech różnych krajach Unii, prowadzonych pod kierownictwem prokuratury europejskiej EPPO. O mechanizmach takich oszustw, zarówno podatkowych w kontekście właśnie VAT-u, jak i celnych, interesująco mówił wiosną tego roku Józef Król, przedstawiciel Europejskiego Urzędu do Spraw Zwalczania Nadużyć Finansowych OLAF, na webinarze poświęconym nienormatywnym rowerom elektrycznym.
Prowadziliśmy sporo dochodzeń dotyczących wprowadzania nielegalnego rowerów elektrycznych na obszar Unii Europejskiej i w dalszym ciągu prowadzimy. Jest to problem na tyle istotny, że zdecydowaliśmy się prowadzić dochodzenia na poziomie europejskim.
Tam chodziło o rowery, ale z hulajnogami elektrycznymi dzieje się tak samo. Jednym z zagrań bywa sprowadzanie jednośladów do Unii z nadużyciem procedur, które pod pewnymi warunkami pozwalają na zawieszenie ceł importowych i VAT-u. Jest to tak zwana procedura celna 42, która odracza zapłatę podatku VAT w momencie przywozu do Unii, bo obowiązek podatkowy powstaje dopiero w państwie, do którego finalnie ma trafić towar do sprzedaży.
Zamiast w miejscach docelowych wskazanych w deklaracjach celnych, sprzęt ląduje jednak w magazynach, np. w Polsce, i stąd jest rozsyłany do klientów w różnych krajach. Aby ostatecznie uniknąć zapłaty VAT-u, stosuje się metodę określaną jako znikający podatnik, typową dla tzw. karuzeli VAT-owskich. Firma słup sprzedaje towar formalnie z naliczonym podatkiem, nie odprowadza go jednak, likwiduje działalność i znika z rynku. Towary miewają też fałszywe dokumenty importowe, w których np. rowery elektryczne deklarowane są jako inne produkty niepodlegające cłom importowym.
W ramach naszego dochodzenia stwierdzaliśmy takie na przykład przypadki, że były deklarowane jako urządzenia do ćwiczeń, dlatego że są bardzo podobne. Jeżeli na przykład mamy prześwietlenie, skanowanie kontenera, to ten obraz kontenera niewiele się różni od rowerów elektrycznych, a urządzeń do ćwiczeń też mamy koła i pedały i tak dalej, i tak dalej.
Ja oczywiście nie mam pojęcia, czy tak właśnie było w przypadku tego ostatniego przekrętu i akcji służb skarbowych. Opisuję tylko mechanizmy, o których mówi się najczęściej. To jest materiał newsowy, nie ma tu trochę przestrzeni, ale może kiedyś w jakimś filmie przyjrzymy się temu tematowi bliżej. A teraz ponownie komisarz Czarnecki.
Podczas działań kontrolnych w powiecie sochaczewskim na Mazowszu mundurowi przeszukali m.in. siedziby firm, magazyny i biuro księgowe. Zabezpieczono ponad 2000 sztuk elektrycznych rowerów i hulajnóg oferowanych do sprzedaży w internecie, a także dokumentację księgową i transportową, komputery, telefony i nośniki danych.
2000 rowerów elektrycznych i hulajnóg to jest dość dużo. Wystarczy przyjąć sobie jakąś uśrednioną wartość takiego pojazdu i przemnożyć i widać, że sam tylko zarekwirowany towar to są miliony złotych. Ale wygląda na to, że to jest tylko wierzchołek góry lodowej w tym przekręcie, bo dalej padają znacznie większe kwoty.
W sprawie nadzorowanej przez Prokuraturę Okręgową w Płocku przesłuchano już kilkadziesiąt osób. Aktualnie trwa analiza zebranego materiału dowodowego i identyfikacja osób odpowiedzialnych za przestępczy proceder. Ze wstępnych ustaleń w śledztwie wynika, że przestępcy narazili budżet państwa na stratę co najmniej 168 milionów złotych z tytułu nieopłaconego cła i podatku VAT. Sprawa jest rozwojowa.
No, 168 milionów złotych niezapłaconych zobowiązań to jest dość grubo. Najwyraźniej skarbówka jest przekonana, że bardzo dużo towaru musiało się sprzedać wcześniej, bo dla porównania w podobnej sprawie z 2024 roku zarekwirowano aż 20 tysięcy rowerów elektrycznych, czyli dziesięciokrotnie więcej, a mimo to wtedy służby skarbowe szacowały te potencjalne uszczuplenia dla budżetu na 46 milionów złotych, czyli kilkakrotnie mniej niż teraz. Tamtą sprawę opisywaliśmy na portalu SmartRide.pl. Zainteresowani znajdą link w opisie filmu.
Premierowa edycja największych w Polsce targów technologii dla elektromobilności. Od 18 do 20 listopada. Sprawdź na emobilityexpo.pl.
Ale straty dla budżetu państwa to nie jest koniec tematu. Bardzo niedawno w dużej rozmowie na SmartRide.pl Damian Nogaj, szef wrocławskiej firmy HND Electric, która jest dystrybutorem m.in. hulajnóg elektrycznych marki Hailey, przedstawiał punkt widzenia przedsiębiorcy, dla którego taka działalność jest po prostu nieuczciwą konkurencją. Posłuchajmy, przy czym to nie jest głos Damiana, tylko lektor.
To jest coraz większy problem. Te hulajnogi często trafiają do Polski bez cła, bez VAT-u, bez odpowiednich certyfikatów. Różnica jest taka, że polską firmę łatwo skontrolować. Jesteśmy widoczni, mamy NIP, magazyny, serwisy, biuro, ludzi, którzy odbierają telefony. A importer z Chin sprzedaje przez platformę w internecie. Paczka przychodzi z jakiegoś magazynu w Niemczech, Czechach czy nawet w Polsce, ale tak naprawdę nie wiadomo, kto za tym stoi. Magazyn. Dziś tu, jutro tam. Sprzedaż idzie na wielką skalę, a zarazem sklep z powietrza. To nie jest handel na równych zasadach. My płacimy podatki, cło, VAT, spełniamy normy, a ktoś inny sprzedaje towar, który ominął wszystkie formalności. To dlatego ich ceny są tak niskie. Nie dlatego, że mają cudownie oszczędną technologię produkcji albo minimalne marże, tylko dlatego, że unikają tych kosztów.
Tak mówił Damian Nogaj. Zachęcam do lektury całej rozmowy na temat tego, co aktualnie dzieje się w polskiej branży elektrycznych hulajnóg. No i teraz mamy kolejne potwierdzenie, że to, o czym mówił, to nie są jakieś wymysły, tylko faktycznie działalność na dużą skalę, która odbywa się tu i teraz. Uprzedzając pytania, nie wiem, o jakie marki i firmy chodzi, ani na jakiej platformie e-commerce'owej ten towar był oferowany. Tego nie ujawniono. Menadżer z dużej firmy hulajnogowej, którego pytałem, czy coś wie, powiedział, no, że jeśli chodzi o hulajnogi elektryczne, to z całą pewnością jedną z marek był Kukirin, ale tego nie miałem jak potwierdzić. Jest to informacja z jednego źródła, więc traktujmy jako niezweryfikowaną. Nie wiem też, czy wśród tych 2000 rowerów elektrycznych i hulajnóg, które zostały zarekwirowane, był towar już sprzedany klientom, którzy w efekcie mogą się go nie doczekać. Aczkolwiek wydaje się to niestety prawdopodobne, że część tego towaru po prostu nie zdążyła wyjść z magazynu. Ale nie wiem. Jeżeli będzie coś więcej wiadomo, będziemy informowali. Na dzisiaj tyle. Dziękuję bardzo, pozdrawiam i do zobaczenia.